Krążyły pogłoski, że tych dwóch olbrzymów chciałoby zawalczyć ze sobą. A więc bardzo proszę, scena stoi przygotowana, a polem walki będzie klatka KSW 75.
My way is to be on the biggest events in KSW. My dream is to be champion. This is for me more than if I am superstar or not. I was starting not because I want to be superstar. I was starting fighting because I want to win the fight, because I like fighting.
U siebie w kraju wygrał wszystko, więc postanowił ruszyć w świat.
Zrobiłem krok w tył. To jest część tego sportu, musi być wygrany i przegrany. Nie zawsze się wygrywa.
Ale huknął tym lewym.
Martinka znam dlatego, że też walczyliśmy razem w ACA. On walczył z zawodnikami, z którymi ja walczyłem, z którymi ja wygrywałem, on przegrywał.
I know Omielańczuk, I know who he is, and I am very happy that we can fight together because I want to fighting with the best, and I think Omielańczuk is definitely one of the best fighters in Poland.
Bardzo dobra kontra.
Dobrze pracuje na nogach, ucieka dużo, dużo bije z kontry, zmienia pozycję, jest głównie mańkutem, ma niebezpieczną tylną rękę.
O, pięknie.
Wydaje mi się, że nie lubi, jak ktoś na niego nawiera presję.
Every fighter wants to be champion, so step by step going for the title shot.
Tu go puknę, tam go puknę, będę go punktował przez 3 rundy. Nie, ja chcę od razu wyjść, narzucać tempo i się bić. Do przodu i jazda, nie? I wydaje mi się, że to jest zawodnik, z którym właśnie na taką bitkę mogę iść.
For me, he is a warrior. I want to fight again because he is a very big experienced guy. I am a big fan of sci-fi anime films, and I like figures. So in my bedroom, we have there a lot of toys. I think that if you want to be happy in your life, be child. You need to be friendly to other people. So I want to be, like a child. That's my way.
Ja chciałbym, żeby to była nudna walka, że ja będę w niego napierał, on będzie odchodził. Chciałbym po prostu, żebyśmy się bili.
O, trafił.
Wydaje mi się, że jeżeli nie przełamie mnie w pierwszej rundzie, to zacznie przede mną uciekać i próbować w jakiś sposób wypunktować.
I believe on myself, and I will happy if the cage will close, we will together there.
Króciutkie te dżeby
Nie będzie tutaj decyzji. Presja z mojej strony i ciężki nokaut przy siatce.
Ahoj Danieli, zdravím tě, máme spolu zápas, těším se na ten zápas, jsi pro mě zkušený bijec z Polska, moc se těším, až se zavře ta klec a až spolu budeme fajtit.
Witaj, Michał. Mam nadzieję, że mocno trenujesz, bo chcę, żebyś wiedział, że ja będę w najlepszej swojej wersji. Pozdrawiam cię serdecznie.